Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dziś obiecany pudding chlebowy z migdałami i śliwką. Pudding chlebowy to deser, który wymyślono jako sposób na wykorzystanie czerstwego pieczywa. Można go spotkać w najrozmaitszych wersjach, od klasycznej angielskiej przez amerykańskie z dodatkiem bourbonu, po nowoczesne odsłony z czekoladą czy owocami. Jeśli to brzmi dobrze, wciśnij pod filmem kciuk w górę. Zasubskrybuj też kanał po dostęp do nowych przepisów. Wspiera to moją pracę, wiem, jakie filmy lubisz i jakich dawać więcej, więc z góry przepięknie dziękuję. No a wracając do puddingu, choć jego historia sięga setek lat wstecz, to wciąż pozostaje on tym, czym był od początku, sprytnym i pysznym sposobem na to, by nic się nie zmarnowało. Dziś w wersji domowej, na bazie chleba żytniego i w airfryerze uzyskamy szybki deser, który idealnie sprawdza się i do kawy, i dla niespodziewanych gości. Przepis i składniki jak zawsze na www.skutecznie.tv. Jak sami za chwilę zobaczycie, będzie bardzo prosto i bardzo szybko. Zaczynam od chleba. U mnie to chleb żytni, bo lubimy jego smak i ma więcej wartości odżywczych niż jasne pieczywo. Ja zwykle mam chleb żytni pokrojony w kromkach, zamrożony w zamrażarce, dlatego że my nie jadamy zbyt dużo chleba, więc ja go po prostu mrożę i wtedy, kiedy potrzebuję, po prostu wyciągam tyle kromek, ile w danej chwili mi trzeba. Do kanapek, czy jak dzisiaj do puddingu. I na taką naszą standardową domową porcję na raz biorę zwykle 3-4 kromki chleba. Jeśli mniejsze to 4, jeśli większe, tak jak dzisiaj, to 3 i wrzucam je do tostera, żeby je opiec. Tego podpiekania chleba raczej nie pomijam, bo to naprawdę bardzo przenosi się na lepszy smak puddingu, więc rekomenduję jednak podpiec. No i kiedy chleb się podpieka, to ja szykuję bazę jajeczno-mleczną. Do miski wbijam 2 całe jajka, dodaję 3/4 szklanki mleka, mieszam, dolewam jedną łyżkę roztopionego masła, ja roztapiam je po prostu na łyżce nad palnikiem i łyżeczkę ekstraktu waniliowego. Jak zrobić taki domowy ekstrakt waniliowy nagrywałam, więc dla zainteresowanych podlinkuję. No i całość dokładnie mieszam. Gdy chleb jest już podpieczony, to kroję go w kostkę taką na jeden kęs i taki chrupiący, może być jeszcze lekko ciepły, przekładam do miski z przygotowaną mieszanką. Mieszam bardzo dokładnie, żeby każdy kawałek chleba dobrze się nasączył i odstawiam na jakieś, nie wiem, 5 minut może, a w tym czasie po prostu przygotuję sobie słodkie dodatki, najczęściej bakalie. Dziś biorę trochę migdałów, mniej więcej jedna łyżka, kilka suszonych śliwek i ciemną czekoladę deserową. U mnie czekolada belgijska w groszkach. Można wziąć zwykłą czekoladę w tabliczce, odłamać kawałek i posiekać. Generalnie te bakalie to tak na oko i mogą być dowolne, więc spokojnie można je też podmienić na takie, jakie lubicie. No i jak widać, śliwki kroję lub tnę na mniejsze kawałki i dodaję do miski. No i czekoladę też bym posiekała, tylko że jako że mam groszki, to dodaję je w całości. Orzechy siekam jak do ciasta i również do miski. Mieszam i ponownie tę mieszankę odstawiam na bok. Natłuszczam naczynie żaroodporne. Ja biorę takie, które zmieści mi się do airfryera. No i do natłuszczonego przekładam całą zawartość miski i starannie wyrównuję.
Tak to wygląda. Wstawiam do pieczenia. Piekę około 20 minut w 160 stopniach Celsjusza z mniejszym termoobiegiem. W piekarniku ten sam pudding potrzebuje mniej więcej 30 minut w 180 stopniach Celsjusza. Po upieczeniu wygląda tak i pachnie obłędnie. Wanilia, ciepły domowy wypiek i czekolada. Nie muszę chyba dodawać, że za chwilę w kuchni pojawi mi się tu cała rodzina. Teraz tylko na kilka minut odstawiam go na bok, żeby lekko przestygł. I ja taki pudding chlebowy lubię nasączyć słodkim domowym sosem whisky, bo oprócz bakali nie ma tu jeszcze nic słodkiego, jak widzieliście. Jak zrobić taki sos pokazywałam w ostatnim filmie, więc go podlinkuję. Sos jest bardzo prosty i świetnie smakuje do wielu deserów, więc przynajmniej raz warto go spróbować. I można go przygotować w czasie, kiedy pudding się piecze, lub zacząć od sosu i kiedy stygnie po prostu zrobić i upiec nasz chlebowy pudding. Oba warianty sprawdzone, więc oba, jeśli chodzi o logistykę, polecam. No jak widzicie, polewam lekko ciepły pudding z wierzchu. Można oczywiście dodać inny sos, na przykład waniliowy albo karmelowy, jeśli jest to wersja dla dzieci. Ja polewam z góry po całości i odstawiam do ostygnięcia. Szkoda, że nie czujecie tego zapachu, bo pachnie naprawdę smakowicie. No i tak wygląda pudding przed krojeniem. No i co? Porcjujemy i można podawać. Frytownica jest naprawdę cudownym urządzeniem, które bardzo upraszcza mi życie i gotowanie, więc mam naprawdę sporo sprawdzonych przepisów i patentów na dania i słodkie, i wytrawne. Zastanawiam się, czy nie przygotować e-booka z prostymi przepisami do airfryera. Jeśli to jest dobry pomysł, to po prostu daj znać w informacjach pod filmem, bo takie nasze domowe pewniaki z frytownicy z przyjemnością mogę w formie e-booka przygotować. Jak widzicie, kroję na 4 kawałki i według uznania lub ochoty można zjeść jeden bądź dwa kawałki na porcję, a na talerzu można to jeszcze skropić sosem. Kroi się bardzo ładnie. Pudding jest miękki, kusząco pachnie i naprawdę bardzo dobrze smakuje. Nie jadam takich rzeczy zbyt często, ale jak sami widzieliście, jest on banalnie prosty i w chwili, kiedy potrzeba czegoś słodkiego do kawy lub na przykład mamy niespodziewanych gości, to taki pudding z sosem sprawdza się naprawdę znakomicie. Ja zazwyczaj robię go w dniu podania, ale jakby co w lodówce wytrzyma jakieś 2 dni, wtedy wystarczy go podgrzać na przykład w airfryerze, piekarniku lub na patelni pod pokrywką i dalej jak w filmie. Mam nadzieję, że przepis się przyda i że zechcesz z niego skorzystać. Przepis, pisane składniki i precyzyjny opis znajdziesz jak zawsze na blogu SkutecznieTV, link jak zawsze w informacjach pod filmem, podobnie jak lista składników. Koniecznie zerknij też na domowy sos whisky, który u nas towarzyszy zwykle temu puddingowi. No i daj znać, czy przepisy na proste, szybkie i niebanalne dania z airfryera są dla Ciebie interesujące. Dziękuję za uwagę, za dooglądanie do końca. Przypominam o subskrypcji kanału, a już subskrybującym dziękuję za okazane wsparcie. Przepysznych puddingów chlebowych Wam życzę z najrozmaitszymi dodatkami. Smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku.